Siemaneczko wszystkim, ja jestem Kowarek. 2 miesiące czy tam 3 mnie tu nie było. Spory kawał czasu, nie? A słuchajcie, nie będziemy o tym mówili w tym materiale, tego przygotowuję zupełnie inny film. Dzisiaj bitewka. Dzisiaj bitewka. Gracz o niku Mrożnik Janek, bodajże z klanu Citur, obecnie Skalp, aka Wściekłe Plemię. Nazwa klanu została zmieniona. A skąd to wiem? A wiem dlatego, że do tego klanu należę i dzisiaj pokażę bitewkę jednego z klanowiczy właśnie. A wynik wbrew pozorom robi wrażenie. Więc zobaczymy, jak tutaj do niego dojdzie. Bitewka... O, ktoś mnie kocha. Bitewka jest na mapie Fiordy, czołgiem T25 Pilot. Kiedyś tam 2 lata temu bodajże był do wygrania w maratonie i ludzie się musieli nieźle na niego namęczyć, żeby go zdobyć. Ja też. No niestety ten czołg dupy nie urywa, biorąc pod uwagę inne pojazdy dostępne w grze. No ale jednak tutaj ta bitwa jest dowodem tego, że w rękach dobrego gracza każdy czołg może zostać wykorzystany w bardzo dobry sposób. Aż odzwyczaiłem się mówić. 3 miesiące. Dobra, pierwszy strzał. 257. Będzie drugi? Nie. Słuchajcie. Niezła mobilność tego czołgu, szybciutkie 90 tutaj jest. I przeładowuje dosyć szybko. Skupia dosyć nieźle, więc to jest niewątpliwy atut tego pojazdu. Penetracja jest marna, bodajże około 190 wejdzie, jest. Bo tam 192, inne czołgi premium już medowate mają po około 200, o ile się nie mylę. No chociażby FV ma 220. Chyba. Tego, co mi się kojarzy, to tak. Ale ładnie weszło tutaj z trakiem. Nie, dalej nie wejdzie. Co tam dalej? No tutaj się ładnie rozjechali. Swoją drogą czołg jest dosyć spory, więc łatwy kąsek dla artylerii. A tutaj dwie marki ma kolega. Nie jest źle. Czyżby bitwa z tej pozycji? No na razie tutaj ładnie się mu wystawiają. Ojej, to bardzo ładnie. Bokiem stoi. O, jest.
No przepiękny strzał to był, Matko Boska, za Morakiem. 1070 aż. I w tej chwili 2700 obrażeń na koncie tutaj kolegi naszego. Ale tutaj się pięknie wychylałem, nawet nie zwracałem na niego uwagi. Tutaj Tanatek się od niego odbił. O, żeby tutaj nie wypychał tylko. Wejdzie? Weszło. Ekstra. O, i odbija się ten natek. Wieża jest taka nawet, tam jest pancerz warstwowy na jarzmie. Przez co tam coś tam dingnie, no ale to nie ma co się nastawiać na ciąg odbijanie, bo ten czołg jest zwyczajnie papierowy. O, właśnie. No, nie weszło. No tutaj wręcz zaleca się wożenie większej ilości golda, jak się, tym bardziej jak wyrzutnia tier 10, ale tutaj jest obijanko. O, jedzie Revaloris. Oczywiście bitewkę oglądam na żywca. Zapomniałem powiedzieć, słuchajcie, jeżeli chcecie mi podesłać swoją bitewkę, wysyłajcie ją na e-mail kowarek07@gmail.com. E-mail jest oczywiście w opisie, a jeżeli chcecie dołączyć do klanu, w którym ja gram, to też oczywiście link macie w opisie, tam możecie wysłać zgłoszenie. A polecam, bo atmosfera jest przednia. I nudzić się tutaj też nie będziecie. Czy przeżyję, bo nie zwróciłem nawet na to uwagi. Dobrze. Ojej! I to się nazywa fart, słuchajcie. Od Tigera. O, ale szkoda, że to nie weszło. Tiger prosto w dupeczkę mu strzelił z Obeka za 125. A był na wykończenie. Więc tutaj rozumiem. O, ten też nie wszedł. Szkoda. 12 do 7, 4800 obrażeń. Jeden frag. Nas tutaj interesuje oczywiście bazowy exp na koniec i ilość damage'u, a jak widzicie, no jak na ten pojazd 4800 to jest naprawdę nieźle. Ciekawe, czy jeszcze coś uszczknie. Nie, no jedzie Skorpion, Borsuk. Jest. Siedzi. Jestem na bieżąco, jestem ze wszystkimi informacjami, ale co on tam sobie życzył? To po prostu nie nagrywałem i nawet nie grałem dosyć długo, więc trochę się odzwyczaiłem. Wynik 14 do 8, jak widzicie, bitwa szybciutka, przyjemna, lekka, idealna po prostu na powrót.
Czy jeszcze tam tą S1 da radę? Oczywiście niewidzialny zabójca. Tam stoi, tylko go nikt nie zobaczy. Albo i nie. No to już tylko tam może być. Jest. Pójdzie się utopić? Oj, nie weszło. Jeszcze jedna próba. Nie wejdzie. No dobry kąt złapał. No teraz wejdzie. Teraz 5300. No weszło, chyba weszło. Dobra, słuchajcie, 15-9, 2 fragi. Bardzo dobry wynik, 5300 obrażeń. Tak, tak, to od upału, wiecie. 36 stopni, dlatego się wodą tutaj posiłkuję. O, będzie się trzeba na nowo przyzwyczaić. Słuchajcie, przechodzimy do wyników końcowych. Wynik końcowy prezentuje się w taki sposób. 216 tysięcy mamy tutaj zarobku, ale to pewnie z tymi misjami. Aczkolwiek bardzo fajny. 4700, dwie obligacje, MK, a popierdółki, wsparcie i high caliber. I wynik drużynowy prezentuje się tak. 5300 obrażeń i 1500 expa bazowego, także naprawdę, naprawdę bardzo fajny wynik. Ja Ci oczywiście go gratuluję i życzę jeszcze lepszych bitewek. 181 tysięcy na czysto. Kasiory, także bitwa jak najbardziej udana, za Amoraka szanuję. A w tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, zostawieniu łapki w górę oraz skomentowania filmu, by być zawsze, zawsze na bieżąco. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do następnego razu. Cześć!